Tylko 600, 600. Ja mam stopę o długości 7, ja mam stopę o długości 6, ja mam stopę o długości. But do lasu, w góry, spokojnie trzysezonowo, oprócz zimy można śmigać w tym bucie. Steinkogler Uno to jest niesamowite połączenie płótna z poliamidem i najwyższej jakości skóra. To jest moja trzecia para od tego producenta. Naprawdę, jeżeli chodzi o skórę, no rewelacja. Jest bardzo, bardzo lekki, jak na tego rodzaju obuwie. Waży on tylko 600 gramów w rozmiarze 43. Ja mam stopę 275 mm długości i używam rozmiaru 43, tak żeby mieć zapas w tym bucie, tak że jak na przykład będę w górach, będę schodził w dół, to żeby nie walić paluchem o czubek buta. No i też, żeby można było te buty dopalić grubszą skarpetą wełnianą.